Kiedy zamawiasz kijki narciarskie, otrzymasz talerzyki osobno. Tak wyglądają talerzyki. Należy je umieścić w dolnej części kijka. Talerzyki są zawsze dostarczane osobno, tak aby nie uległy uszkodzeniu podczas transportu. Czasem jest je trudno założyć. Jest jednak na to sztuczka, która to ułatwi. Zagotuj trochę wody, wlej zagotowaną wodę do miseczki. Włóż do niej na chwilę talerzyki. Talerzyki mogą trochę zmięknąć pod wpływem gorącej wody. W międzyczasie, w międzyczasie sięgnij popłyn do mycia naczyń i posmaruj nimi końcówkę kijka. Wyjmij talerzek z wody. Ostrożnie, woda może być jeszcze gorąca. Załóż go na kijek. Użyj trochę siły. A Talerzek sam skoczy na swoje miejsce. Wykonaj tę samą czynność z drugim kijkiem. W ten sposób będą one w pełni przygotowane do użycia.